Prezentujemy dwa wysokiej jakości produkty, które pomogą nadać piękny wygląd Twoim włosom. Lokówkę ceramiczną ze spiralną ochroną modelującą oraz prostownicę i lokówkę 2 w 1. Lokówka ceramiczna ze spiralną osłoną modelującą o mocy 25 W wyposażona jest w plastikową osłonę w kształcie spirali, ułatwiającą tworzenie loków i jednocześnie zapobiegającą poparzeniu skóry głowy. Element grzejny jest całkowicie pokryty zabezpieczającą powłoką ceramiczną. Urządzenie posiada obrotowe mocowanie przewodu sieciowego ułatwiające swobodne operowanie lokówką. Produkt dostępny jest w dwóch wyrazistych kolorach, różowym i fioletowym. Prostownica i lokówka 2 w 1 to urządzenie uniwersalne, praktyczne i bezpieczne. Posiada dwie funkcje: prostowanie i tworzenie loków. Dzięki dwóm stopniom regulacji można ustawić funkcję wolnego lub szybkiego nagrzewania, o czym informują dwa wskaźniki świetlne LED. Prostownica i lokówka 2 w 1 posiada ceramiczną powłokę płytek grzejnych, która chroni włosy przed zniszczeniem. Urządzenie posiada wygodne obrotowe mocowanie przewodu sieciowego. Produkt dostępny jest w dwóch kolorach: czarno-złotym oraz fioletowo-srebrnym. Lokówka ceramiczna ze spiralną osłoną modelującą oraz prostownica i lokówka 2 w 1. Doskonała jakość na co dzień.